Jesteśmy w kolejnym muzeum w Branson. To jest muzeum weteranów, pamięci weteranów wszystkich wojen, których brała udział Ameryka. Tu akurat jest wspomnianych pięć, ale było ich ze sto pięć przez ostatnich sto lat. Ilość wojen, które wywołali Amerykanie, jest kosmiczna. Na górze na postumencie piękny Mustang P czterdzieści siedem, a z boku symbol Johna Rambo i wojny w Wietnamie, czyli Huey. Kultowy amerykański helikopter. Idziemy pozwiedzać i trochę porozmawiać o tematach wojskowych i okołopolitycznych. Bo wojna to polityka, co nie? Jeśli kochacie nieoczywiste kierunki, pyszne jedzenie i stare samochody, to ten kanał powstał właśnie z myślą o Was. Nie znajdziecie tu all inclusive. Będzie szczypta humoru, wiele ciekawostek i zapraszamy do wspólnej podróży. To wchodzimy. To muzeum dotyczy głównie umundurowania i osób, które służyły w armii amerykańskiej, tu z tej miejscowości, właśnie z Branson. Tu mamy U S S Missouri, czyli okręt, który do dzisiaj stoi w muzeum w Pearl Harbor. Był wykorzystywany w takim filmie, tam Bitwa o Ziemię, coś takiego. Tam niby strzelali do statków kosmicznych tym. I rozpoczynamy. Od pierwszej wojny światowej, przez wszystkie konflikty, służbę Amerykanów w imię tak zwanej wolności. Pierwsza wojna światowa to przede wszystkim karabiny Maxima, czyli chłodzone wodą karabiny maszynowe, które siały postrach pośród niemieckiej tłuszczy. Amerykanie oczywiście jak do, do wojny przystąpili, tam pod koniec szesnastego czy w siedemnastym roku, nie mieli nawet kasków. Większość wojska amerykańskiego przyjechała w kapeluszach, w strojach kowbojskich. Oczywiście po kilku miesiącach wojny z Niemcami, no zauważyli, że kapelusz nie chroni przed kulą, która leci w głowę, no i musieli to pozmieniać. Oprócz kapeluszy, takich jak wam pokazywałem, jeszcze były takie ze sznureczkiem, jak dzisiaj mają w parkach narodowych strażnicy. No, świetny pomysł to był. Pomijając fakt, że Amerykanie jak dostali się do, yy, właśnie przystąpili do tej wojny, byli do niej totalnie nieprzygotowani, bo to, że gospodarka w kraju jest gigantyczna i bardzo dobra, to nie oznacza, że wojsko ma umundurowanie. Amerykanie ćwicząc, yy, dokonując ćwiczeń przed yy, przyjechaniem do Europy, ćwiczyli na karabinach drewnianych, bo brakowało im broni prawdziwej.
Oczywiście skurkobańce Niemcy, wiadomo, no używali broni chemicznej, więc nie mogło też zabraknąć masek gazowych, które oczywiście niewiele dawały. Niemiaszki używali tak zwanego gazu musztardowego, który no, wypalał skórę, drażnił oczy, no i generalnie od dużej ilości to można było od tego umrzeć. Kolejny mundur amerykański, tym razem w kolorze niebieskim. Bardzo ładnie to na tamte czasy wyglądało. Duża część muzeum też jest poświęcona kobietom, które służyły w amerykańskiej armii, zarówno jako pielęgniarki, jak i sami żołnierze. Na ścianach tutaj mamy za szkłem sześćdziesiąt dwa tysiące twarzy, bo tyle Amerykanów zginęło w trakcie pierwszej wojny światowej. Czyli tam około troszeczkę ponad rok, bo tyle trwał udział Amerykanów w tym konflikcie. A tak wyglądali żołnierze niemieccy. Charakterystyczne kaski, tak zwane pickelhauby. Co jest paradoksalne, pickelhauby były używane na początku wojny, bo one nie były wykonane z metalu. Pickelhauby były z wzmacnianej skóry utwardzanej. No i oczywiście też, no, na kulę to nie działało. Żeby coś przed kulą broniło, no z reguły musi być metalowe. Amerykanie przyjechali do Europy z uzbrojeniem yy, z karabinami Springfielda. No bo to takie mówię, standardowe amerykańskie uzbrojenie. Później w następnej wojnie to był już Garand. Standardowy karabin. Niemcy używali Mauserów, a Ruscy Mosina. Tak było. Drugie pomieszczenie z kolei upamiętnia udział Amerykanów w początkach drugiej wojny światowej, czyli rok czterdziesty pierwszy, kiedy Japończycy zaatakowali Pearl Harbor. Oczywiście trzeba pamiętać, że Amerykanie o tym ataku wcześniej wiedzieli, a ta wojna im no, generalnie się opłacała, bo mimo pacyfistycznej wyjątkowo narracji amerykańskiej, bo opinia publiczna nie chciała brać udziału w drugiej wojnie światowej, to był to bardzo wygodny pretekst, żeby przystąpić do niej, no i walczyć zarówno z Niemcami, jak i Japończykami. Politycznie było to opłacalne, przede wszystkim gospodarczo było to opłacalne, a gdyby Japończycy nie zaatakowali Amerykanów, no niestety nie byłoby pretekstu, żeby do tej wojny przystąpić.
Dziwnym trafem o ataku, przy ataku na Pearl Harbor wszystkie amerykańskie lotniskowce były poza bazą i Amerykanie stracili w sumie e, jeden pancernik, chyba U S S Arizona i kilka pomniejszych jednostek, jakichś krążowników i tak dalej. Czyli nic tam wielkiego, wielkich strat to nie, nie stanowiło, a pretekst, jak mówię, już był. I tak się zaczął udział tych ludzi w największym konflikcie na świecie. To jest U S S Barnes, więc taki mniejszy. Największe to były na przykład U S S Enterprise. Tak było. Dalsza część drugiej wojny światowej, to co ciekawe, zaczyna się tutaj od pomarańczowego kombinezonu bombowca, pilota bombowca B pięćdziesiąt dwa, czyli Enola Gay, czyli maszyny, która zrzuciła bombę atomową najpierw na Hiroshimę, a później na Nagasaki, żeby przymusić Japończyków do szybszego poddania się. Tu oczywiście no, w tym muzeum y, są mundury, umundurowanie właściwie wszystkich rodzajów sił zbrojnych, od marynarki wojennej, przez piechotę i wojska lądowe, aż po siły powietrzne. Y, bardzo słynną y, rzeczą podczas drugiej wojny światowej jest udział Indian. To Indianie bardzo mocno temu hołdują, mianowicie y, szyfrantów z plemienia Navajo, którzy w Japonii bardzo przysłużyli się Amerykanom, bo no wiadomo, radiostacja po jednej, radiostacja po drugiej jest sygnał. Sygnał można przejąć i rozszyfrować. Ale język Indian Navajo był tak nietypowy i tak niezrozumiały, że nikt nie był w stanie złamać nie tyle szyfru, co po prostu rozmowy ich językiem. I Indianie Navajo byli absolutnie najcenniejszymi zdobyczami dla Japończyków w całej wojnie w okolicznej Wyspom Japońskim. No i wiadomo, Amerykanie bronili ich bardzo mocno, żeby nie daj Boże jakiś Indianin nie dostał się do niewoli. Właśnie o tym mówię. Troszeczkę ich tu służyło. Udało się na korzyść Japończyków żadnego szyfranta nie stracić. Tak z kolei wyglądało oprzyrządowanie polowego szpitala. Wyobraźcie sobie, że tymi narzędziami wykonywano podstawowe zabiegi. Bez większego znieczulenia, tylko morfina, czyli narkotyki. Musiało to niesamowicie boleć.
A słyszeliście o czymś takim jak latająca forteca? To są trzy bomby. Jedna największa pięciusetfuntowa, dwie mniejsze dwustupięćdziesięciofuntowe. Funt to jest na pół i trochę, czyli tak zero przecinek cztery kilograma mniej więcej. I one były zrzucane z takich samolotów w nalotach dywanowych nad Niemcami. Oczywiście tam kolumny tych samolotów to leciały po kilkaset sztuk, zdarzało się, że po sześćset, osiemset tak dalej, no to Niemcy mieli problem strącić wszystko, więc jeśli taki nalot dywanowy miał miejsce, to siłą rzeczy część tego ładunku bombowego zawsze trafiała do celu. No nie było innej opcji. A tutaj o wilku mowa. Karabiny amerykańskie z drugiej wojny światowej, czyli karabiny Garand M jeden. Mówimy o tym na górze z magazynkiem, bo na dole to jest pierwszy wojenny Springfield. Najbardziej ikoniczną bronią jednak drugiej wojny światowej w wykonaniu, w użyciu Amerykanów była tak zwana bazuka, czyli to odpowiednik niemieckiego Panzerfausta i Panzerschrecka. Panzerfaust był yy, typowym granatnikiem, a Panzerschreck był wyrzutnią rakietową. Amerykanie też mieli coś takiego, aczkolwiek nie jest to tak słynne jak niemieckie, ponieważ nie było używane na tak wielką skalę. Tu większość tych mundurów to jest z imienia i nazwiska, to są mieszkańcy, tak jak mówiłem, tego miejsca, gdzie jest to muzeum. A tak wygląda granatnik. Ręcznie się rakietę tutaj wrzucało, no i ona po chwili wylatywała ze zdwojoną siłą i raziła okopy nieprzyjaciela. Wracając do broni i wskazując na coś najsłynniejszego w arsenale amerykańskim, należy wymienić Thompsona, czyli podstawowy amerykański karabin. Jest to najsłynniejsza broń, którą używało większa część amerykańskiej armii. Oczywiście w przypadku, gdy mieli broń maszynową, bo niestety większość żołnierzy normalnych używało garandów, czyli broni po prostu karabinu samopowtarzalnego, ale o takiej powiedzmy mniejszej sile ognia. Nie był maszynowy, nie strzelał ogniem ciągłym. Kolejna sala wyjątkowe wrażenie robi, z tego względu, że ona dookoła jest wyłożona informacjami z nazwiskami wszystkich żołnierzy, którzy zginęli w trakcie drugiej wojny światowej po stronie amerykańskiej. Jest tu ponad czterysta tysięcy nazwisk i imion. Jeśli dało się przywieźć do kraju i pochować, to w takich pudłach właśnie ich odsyłano.
Dobrze przynajmniej, że wracali. I tutaj kolejne oprzyrządowanie. Tu mamy z wojny w Wietnamie, widać po fladze, stara flaga Wietnamu. Tu kolejna wojna, właściwie ta sama też w Wietnamie i helikopter Huey, znany chociażby z filmów o Rambo. Tutaj jest oprzyrządowanie żołnierzy z operacji Pustynna Burza oraz z zamachów dziewiątego jedenastego, czyli strój strażaka. Kolejny mundur to jest też okres e, wojny we Wietnamie, czyli lata sześćdziesiąte. Kolejny znowu to są lata siedemdziesiąte. I to mundur jedynego czarnego pilota, który był z tutejszych okolic i on zginął w trakcie drugiej wojny światowej w swoim myśliwcu w roku czterdziestym czwartym. On akurat służył w bombowcu, w B siedemnaście. Tu ciekawy mundur. Jest to mundur galowy pułkownika. Imponująco to wygląda. A to mundur bojowy. Jest różnica, co? I teraz creme de la creme. Wchodzimy w temat drugiej wojny światowej, czyli, ale tej już w Europie, czyli prowadzonej przez Amerykanów też od roku czterdziestego pierwszego do czterdziestego piątego. Bo w Japonii, na Pacyfiku, Amerykanie w bitw, wojnę skończyli w roku czterdziestym szóstym. Wiadomo, amerykański udział w drugiej wojnie światowej w Europie był wybawieniem dla Anglików i były takie płomienne, znane słowa Winstona Churchilla, że w momencie, gdy Amerykanie przystąpili, jak Niemcy, a Japończycy zaatakowali Pearl Harbor, to w momencie, gdy się Churchill o tym dowiedział, to użył takiego określenia względem swojego pracownika: to wygraliśmy. No i oczywiście z perspektywy czasu nie pomylił się.
Tu zdobyczna niemiecka w chorągiew ze swastyką. Tu mamy brytyjski mundur motocyklowy gumowany i tu rosyjski. Trzeba powiedzieć, Ruscy mają styl. Naprawdę bardzo ładne te, te mundury wierzchnie. Co ciekawe, o tutaj chwilę przerwy, czarny, żelazny krzyż. W przypadku mundurów niemieckich, co zauważycie, kojarzycie oczywiście taką wronę, czyli to niemieckie to godło, tego orzełka z tymi rozpartymi skrzydłami. To w przypadku wojsk Luftwaffe on nie był taki typowy. On wyglądał tak. To go wyróżniało. Oczywiście na czapce pozostał standardowy, ale przy mundurach symbolem właśnie wojsk powietrznych był troszeczkę zmodyfikowane godło tegoż samego orła. Miał inną swastykę, bez wieńca dookoła, dookoła niej. I troszeczkę broni tutaj rosyjskiej, czyli tak zwany Tokajew. To ruskie uzbrojenie. Poczucia kolorystyki i wyglądu godła, no nie sposób Niemcom odmówić. Tutaj mamy M G trzydzieści cztery, czyli słynną niemiecką piłę mechaniczną. Oczywiście M G czterdzieści dwa był taki dużo bardziej znany. M G trzydzieści cztery był wczesną wersją, różnie, różniała go tutaj kształt kolby i troszeczkę różnił się kształtem, lufą, bo ta była okrągła, a nowy M G czterdzieści dwa miał taką lekko owalną, kwadratową, można by powiedzieć. I to, czym na koniec wojny walczyli Niemcy. Volkssturm. Emeryci wyposażeni tylko w pancerfausty. Nie mogło się to udać. Ale tonący brzytwy się chwyta. Tu mamy ciekawą rzecz. To jest mundur wojskowy niemieckiego pilota z frontu wschodniego. Podszyty jest futrem, bo oczywiście, umówmy się, no w samolotach wtedy nie było ogrzewania, w nich było piekielnie zimno, bądź latem było piekielnie gorąco. I kolejne uzbrojenie, tym razem Amery- japońskie. To są, to jest karabin bodajże, bo tu nie ma nigdzie napisane, ale Japończycy to używali coś takiego, co się zwało Arisaka. Czyli karabiny zbliżone do ruskich, zbliżone do e, amerykańskich Garandów, do niemieckich Mauserów, ale troszeczkę inne. O, i tu mamy stroje żołnierzy japońskiej. Tu jest po lewej stronie strój zimowy, a po prawej stronie mundur generała. Bardzo skromny. Aczkolwiek skromność była w zgodzie z ówczesną japońską tradycją.
A to flaga przywieziona z obozu koncentracyjnego w Nordhausen w Niemczech. To chyba każdy poznaje. Ruski mundur i zarówno żołnierza frontowego zwykłego piechoty, jak i pilota. Co ciekawe, zwraca uwagę, te rękawice u pilotów rosyjskich były wykonane może nie tyle ze skóry, ale one były powlekane sierścią psa. Grubo, co? Nigdy nie zrozumiem japońskich szlaczków i pisania od prawej do lewej. Ale tak już oni mają. I to flaga japońska, zdobyczna podczas wojny. Tym razem już z wojny koreańskiej, czyli lata pięćdziesiąte. No bo jak się wiadomo, skończyła się druga wojna, to powstał nowy wróg. Ruscy. A że Ruscy pchali swoje łapy na Półwysep Koreański, to Amerykanie nie mogli pozostać dłużni. I oczywiście kolejne było oswabadzanie świata, pomijając fakt, że najwięcej ofiar było oczywiście wśród Koreańczyków. I do dzisiaj ten bałagan, co w Korei Amerykańcy z ruskimi zrobili, jest do dzisiaj. Mamy Koreę Południową, gdzie Amerykańcy mają bazy, i Koreę Północną, która współpracuje ściśle z Chińczykami i z Rosjanami. Tak wyglądał mundur żołnierza z północy. Zimowy mundur. Powiem szczerze, nie zazdroszczę. Paradoksem wojny w Korei jest to, że Amerykanie w momencie, gdy tam wysłali Mustangi, to, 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 to przed wejściem tutaj stoi na postumencie, to po raz pierwszy Amerykanie spotkali się z ruskimi e, samolotami odrzutowymi. Z migami. Tymi, co miały z przodu taki jeden pojedynczy wlot powietrza. On u nas w Polsce, a w którymś muzeum i w którym, czy w Łasku, czy gdzieś, gdzie, gdzieś on stoi. Migi, popularne w Polsce, popularne w całym bloku wschodnim.
I kolejna wojna. Wietnam. Czyli znowu kupa śmierci. Ta wojna akurat była z perspektywy Amerykanów totalnie bez sensu. Przerżnęli ją koncertowo. No bo niestety nie da się pokonać przeciwnika, który chowa się pod ziemią. Stosuje pułapki, prowadzi wojnę partyzancką i jest mega oporny na wyniszczenie. Dlatego Amerykanie po jakimś czasie się wycofali i wojna zakończyła się, oczywiście nieoficjalnie, porażką. A tutaj mamy karabin Johna Rambo M sześćdziesiąt. Jak pamiętacie pierwszą część Rambo, to on z czymś takim łaził sobie po mieście i rozwalał wszystkie lampiony. To już broń talerzowa. A jak talerzowa, to już chyba wiemy, z jakiego kraju podcho-, pochodzi. No z Rosji. Ruski sprzęcior. I to mamy karabiny koreańskie czy chińskie. Wiadomo, to są wszystko konstrukcje oparte. To w tym wypadku było oparte na broni japońskiej. <clears throat> Bo oczywiście zanim się druga wojna światowa, zanim Amerykanie do niej przystąpili, to Japończycy tam robili dobry kipisz w Chinach. Tam wymordowali ileś milionów ludzi. W Nankinie taka słynna masakra jest. I no, tam było ostro, tam było naprawdę mega ostro. Kupa ludzi niestety została wymordowana. I Japończycy robili sobie poligon doświadczalny dla różnych eksperymentów, przy których Mengele z Oświęcimia był grzecznym, miłym kotkiem. I kolejna rzecz, R P G. Czyli najsłynniejszy ruski zwalczacz amerykańskich helikopterów, czyli Chinooków i Hueyów. Oczywiście na ścianach także wszędzie opisane nazwiska wszystkich żołnierzy, którzy podczas tej wojny zginęli. Znowu ich dużo. Tutaj tablica upamiętniająca interwencję w Libanie. Też ludzi, którzy zmarli. Liban standardowo też oczywiście. Liban, Irak, jak to Europejczycy czy Amerykanie chcą zainstalować demokrację w kraju islamskim. No wiadomo, że nic z tego nigdy nie wyjdzie. I oczywiście wszyscy o tym wiedzą, tylko że wiadomo, że nie chodzi tu o wolność i demokrację, tylko o ropkę. A wiadomo, petrodolar od lat siedemdziesiątych jest walutą, więc im więcej mamy yy, dostępu i kontroli nad ropą na świecie, tym petrodolar jest silniejszy i można narzucać swoje zasady gry innym państwom.
I po to były te wojny, zarówno Irak, jak i Liban. Wszystko jest dla ropy, dla paliwa, nie dla demokracji. Jeśli media mówią, że chodzi o demokrację, to znaczy, że kłamią. Wiadomo, im naród głupszy, tym łatwiej nim sterować. Im mniej wie, im mniej analizuje, tym łatwiejszy w kontroli. Ostatnia sala to już wyjątkowo sala pamięci, pokazująca cmentarze wojenne w Stanach, bo oczywiście Serving in U S A Army is very proud in U S A, czyli każdy, kto w armii amerykańskiej służy w Stanach, jest bardzo szanowany, wiadomo, bez kolejki gdzieś wejdzie i tak dalej. Mogą sobie na tablicach rejestracyjnych opisywać to, że oni służyli. Aczkolwiek wiadomo, no to gdzieś tam tych ludzi się gdzieś tam pod pozorem tej kariery wojskowej, szacunku i tak dalej, no się wykorzystuje dla celów politycznych. Bo wiadomo, że Amerykanie, mając kilkaset baz wojskowych na całym świecie, no potrzebują personelu. No i muszą być ludzie, którzy będą służyć w tym całym systemie. Ale mocarstwowość tego wymaga. Nie tylko Amerykanie, Ruscy i Chińczycy mają to samo. Widzimy to, oczywiście w telewizji tego nie ma. Instalacja ruskich wojsk, yy, dogadywanie się z krajami Afryki. Chińczycy wykupują porty różne, żeby zawłaszczyć transport strategiczny na świecie. To wszystko jest część motor, mocarstwowości i wbrew pozorom możemy sobie powiedzieć szczerze, że to jest kres hegemonii Ameryki na świecie. I to zobaczymy w najbliższych latach. Przy wyjściu, jeśli nie poznajecie tego człowieka, to Theodore Roosevelt na swoim koniu. Symbol Ameryki.